Kobieto, dziewczyno, umiłowana. Zapraszam Cię na wyjątkowe rekolekcje połączone z tańcem. Turnus wakacyjny tylko dla kobiet pod nazwą Kobieta w tańcu. To czas, w którym będziemy szukać naszej tożsamości zanurzonej w Bogu, w Jego miłości. Chcemy poprzez słuchanie Słowa Bożego odpowiadać sobie na pytanie, kim ja właściwie jestem, czym jest moja kobiecość, czym jest moje ciało. To w tańcu chcemy odzyskać poczucie naszej wartości, naszej godności i świętości naszych ciał, które są przecież świątyniami Ducha Świętego. Zapraszam Cię na wyjątkowy czas, specjalnie dla Ciebie. Kobieta w tańcu. Lipiec, sierpień 2020 roku. Popowo koło Warszawy. Zapisy i szczegóły na stronie www.worshipstyle.pl. Do zobaczenia.